Wiewiórki i bobry, dzień dobry, dzień dobry, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Jeszcze tylko tak na samym początku, chyba już teraz wiem, że wczorajszy odcinek pojawił się z lekkim opóźnieniem. Niestety przetwarza mi do HD znacznie dłużej niż normalnie i nic na to nie poradzę. Na ostatnią chwilę zostawiłem złożenie odcinka, no i takie są efekty. Takie były efekty właściwie, bo dzisiaj już jesteśmy dzień później. Moi drodzy, ja właśnie wychodzę z domu, będę jechał po Juny. O, wezmę jeszcze sobie skarpetki. I tak, umówiłem się z Tharong, że przywiezie Junku tam do tego naszego lokalu, bo miałem nadzieję tam spotkać się z Adamem, ale nie mam z nim kontaktu, więc chyba po prostu ją tam przejmę i wrócimy do domu, przywieziemy wszystkie rzeczy, bo będzie tego troszkę do wzięcia. To wynika z tego, że tam są i jej uniformy do szkoły, i rzeczy do spania, które z tygodnia na tydzień przekładamy między sobą. Więc będziemy to najpierw tutaj oddelegowywali do domku, a później coś wymyślimy, żeby spędzić ten czas sobie wspólnie, ale ciekawie jednocześnie. Zapraszam serdecznie do oglądania, miłej zabawy. Kilkukrotnie pokazywałem to miejsce w trakcie budowy. Ono chyba ciągle jeszcze jest w trakcie budowy, ale zajrzę, tutaj jest uchylona brama, bo to już zaczyna wyglądać jak normalny. Tam jeszcze nieskończone, ale mam tak dwa boiska tutaj. Nie wiem, czy to jest do tenisa, to raczej trudno powiedzieć. To już prędzej jest takie tenisowe, tamto to jest do jakiejś innej gry. Badminton może. Tutaj food court, tu będzie sklep sportowy. Tam budowane jest centrum fitnessowe. No faktycznie to tak wygląda. A tam z tyłu jeszcze są jakieś miejsca bungalowy, gdzie można będzie przysiąść. Coś tam będzie jeszcze się działo. Tam budka z lodami. Łazienki, toalety. No spoko. Spoko, fajne miejsce będzie. Tam jeszcze boisko jedno. Nieźle to wygląda wszystko. Proszę, dość szybko pobudowali to. Taki kompleks sportowy. Bardzo. Tu jest wyjazd, to wyjadę tędy. A, będzie siłownia. Ma być pool bar, tak? Bar na basenie, playground dla dzieciaków bez plac zabaw, badminton, tenis, koszykówka i padel. Nie wiem, co to jest padel. Taka gra, no takie rakiety, coś takiego pomiędzy tenisem a badmintonem chyba. No spoko miejscowa powstaje. Naprawdę spoko miejscowa. Bardzo fajne. Super. I to niedaleko od nas. Bomba. Jestem już na miejscu. Jest 15 po pierwszej. I zobaczcie, tutaj jeszcze odrobinka wody jest po tym, jak wczoraj Adam tutaj nalał ją. Trzeba by się zastanowić, jakiś odpływ zrobić stąd też. No to nie było przemyślane. No jakby no...
Nie było to przemyślane. Niby ta woda schodzi na boki, jak leci stamtąd, ale no tu też trzeba umyć, trzeba coś, no nieważne, zobaczymy, będziemy się martwili później. Od jutra, maksimum od wtorku zaczynamy tutaj pracę odgruzowujące i sprzątające po prostu, czyli będziemy jechali z całością od góry. Trzeba to wszystko będzie rozpakować, posprzątać, poustawiać, poukładać i o, proszę, jeszcze woda jest cały czas. No i co? I się szykujemy. Musimy ostatecznie zatwierdzać menu, musimy ostatecznie decydować z racji na to, że wiemy już, że Darka Muminkowego nie będzie tutaj, no to musimy, no jest parę rzeczy do zrobienia. Ja będę już wstawiał kapustę na bigos, żebyśmy mieli. I generalnie kilka potraw po prostu będzie takich naszych, słowiańskich w ofercie na początku. Później zobaczymy, co dalej. No i oprócz tego będzie mańkowa pani, która będzie tutaj robiła khmerskie jedzenie. Plus drinki, czyli musimy zrobić ten bar do końca. Drinki jak drinki, no najważniejsze, żeby było to lane piwo na początku i napoje jakieś, takie softy, parę podstawowych alkoholi, to w zupełności wystarczy. I z czasem będziemy zagospodarowywali również podwórko. Mają przyjść nam takie zewnętrzne lampki. One pójdą głównie tutaj pewnie, jak podejrzewam, chyba 200 metrów przyjść. To tutaj w zupełności wystarczy na zewnątrz, żeby było z daleka widać, że coś się dzieje i coś tutaj porobimy. A oprócz tego tak myślę, żeby takie lampy dać od dołu świecące może na te chociaż te dwa tutaj drzewa, czy nawet tam jakieś w głębi jeszcze dodatkowo. To też by fajnie wyglądało. Dobra. Drogie panie, gdzie jesteście? Aha, wiem już, że wczorajszy odcinek poszedł z 15-minutowym opóźnieniem, bo właśnie kiedy tu przyjechałem, okazało się, że już jest gotowy do wypuszczenia, w związku z tym upubliczniłem go i <laughs> jest już. Także chociaż tyle, dobrze, 15 minut, a nie godzina. 15 po pierwszej miały być dziewczyny, ale na razie jeszcze nie dotarły. To ja sobie spokojnie usiądę i poczekam. Dziewczyny przyjechały, <laughs> już jesteśmy po przytulackach z dżunku. I mówię, że będziemy tutaj z wujkiem Adamem restaurację robiły. No, mówi, na pewno? Daj mi to sprawdzić. I weszła i teraz chodzi i sprawdza wszystko. Co byś chciała, kochanie, zobaczyć, powiedz mi. Tu gdzieś światło się zapala, ale nie wiem do końca gdzie. Chodź, cię oprowadzę.
Daddy, this is a little bit finished.
A little bit finished, <laughs> tak. Jeszcze nie jest skończony, ale tak troszkę zaczęliśmy. Jeszcze jest dużo roboty, to prawda. Tu są pokoje dwa, wiesz? Poczekaj.
Maybe it looks like my room.
Trochę nie chyba.
Trochę nie.
Trochę nie.
Maybe Look like my room. You can sleep like mom or you or me.
Tak wygląda?
I can sleep all along.
<laughs> Tak, mogłabyś spać?
But we can sleep we all the time go.
No tak,
So,
ale my mamy swój domek, wiesz? My tutaj nie będziemy spali. Tutaj będzie spał gdzieś światło, tu też jest, zobacz, to jest drugi pokój jeszcze.
oh, I like this place.
No.
Peace and
Tylko nie ma materaca, wiesz, materace są tutaj. Później się je położy.
yeah, you can I love it by myself.
Proszę bardzo. Dziękuję. I to jest, tutaj na dole będzie, tam jest kuchnia. Tam jest kuchnia, jest łazienka też, tam będzie się gotowało. I mam jeszcze górę. Chcesz iść na górę zobaczyć? To chodź na górę. Dużo roboty jeszcze przed nami jest, wiesz? Trzeba to wszystko posprzątać, poukładać. Ale myślę, że za tydzień uruchomimy. Może jeszcze prezencie w niedzielę mamie przekażę, to już zdążymy tutaj przyjechać i coś sobie zjesz albo się napijesz.
I'm so tired. Oh, look at this place.
Dużo miejsca? No. Tu też są jeszcze dwa pokoje, wiesz? Jeden i drugi.
Come.
Chcesz zobaczyć?
Open the light.
Światełko, proszę uprzejmie. A, zapóźniłem, ale działa. Klima działa, bo sprawdzałem.
I like this place.
Lubisz to miejsce? No to fajnie. <laughs> No to spoko.
Let's by myself.
To chodź, zobaczysz jeszcze.
Let me do it by myself.
Dobra. Dzięki. I tu jest drugi pokój.
And there's another one there.
Tak, ale tu nie ma łóżka, wiesz?
I like this table.
<laughs> Lubisz ten stół.
I like this table.
No to bardzo się cieszę.
And I like this one.
No to dobrze.
And like this one too.
<laughs> Fajnie.
Who lives this one?
Nie wiem. Gumkę możesz sobie wziąć.
I said there's another one.
Dobra, to schodzimy na dół już.
Mommy.
Pokażę ci. Chodź.
Papa.
Tak, kochanie.
I look at this window here.
To jest wyjście na taras, wiesz? Zobacz. Cyk.
Wow.
No. Widzisz?
We go downstairs, go right, and then it's in the place.
No, dokładnie tak.
How this work?
No, z kilka wejść do domu. Są trzy wejścia różne.
Oh.
No.
But Daddy, there's one.
Są trzy, bo jeszcze pokażę ci, jeszcze jest jeszcze jedno.
Where?
Tak, z drugiej strony domu. Cyk, cyk, cyk. Dzielnie schodzisz. Bardzo ładnie. To było jedno.
Huh?
To jest drugie, tym, którym weszłaś. A tam widzisz białe schody jeszcze na górę? To jest trzecie wejście. Tam też można wejść na górę.
Come on, let's go there one.
<laughs> Chodź, zobaczymy.
Tylko teraz są chyba drzwi zamknięte od środka, wiesz? Chyba teraz nie damy rady tu wejść.
But I don't know.
Ale są jeszcze trzecie drzwi. Podoba ci się?
Let's check upstairs.
<laughs> To idź, sprawdź.
Come on.
Ale nie, mówię ci, że są zamknięte drzwi. Naprawdę. Trzeba od środka wejść i otworzyć je. Chodź, nie będziemy już tam wchodzić. To co, jedziemy zawieźć twoje rzeczy do domku? Co? <laughs> Na co tam patrzysz? Co, krzesło nie ma nogi? O, złamaną nogę ma. Do naprawy jest, albo do wyrzucenia, nie wiem. Zobaczymy. Już żeśmy zamknęli. Nie śmiechać, ale Juny obserwuje, to tam taka jaszczura spora. Po trawniku kica. Pyk, pyk, pyk. Teraz na kamień wlazła. A? Niezła, co?
1, 2, oh.
Niezła. Dobra, chodź, wracamy.
Now he go home.
Jedziemy do domu, zawieźć rzeczy i zobaczymy.
This is the baby.
Myślisz? Nie, to wygląda mi na dorosłą jaszczurkę.
No, this is the baby.
No dobra, jak tak mówisz. Jedziemy. Nareszcie w domu. Jest tak gorąco, że aż ciężko się oddycha. Nie wiem teraz, co zrobić, jaki scenariusz tutaj by odpalić. No ale chyba mamy którą? Druga 27.
Jingle bell, jingle bell.
Temperatura w tej chwili 35 stopni w cieniu. No to co? Co chcesz robić? Rozumiem. Dziękuję Ci za odpowiedź. To ja coś wymyślę już. Ja teraz będę rozwieszał pranie, które się zrobiło. Pogoda sprzyja szybkiemu schnięciu, także będzie luzik. Na jutro będzie gotowe. Zaraz będziemy jechali zjeść coś, bo już jest po czwartej, to taka dobra godzina. Cześć. A majtki założyłaś? Dobrze. To już, czekaj.
Oh.
To już Ci pomagam się ubrać, już, już. Tylko chciałem pokazać, bo tu mieliśmy różne gry i zabawy domowe. I proszę bardzo, to jest ich efekt.
Dad, the barbecue.
Między innymi nie na barbecue, jedziemy do restauracji. Także dzisiaj zabawy, jeśli chodzi o dom, to chyba już mam zaliczone.
The toy
Teraz trzeba jechać. Co, Detoj?
in the playground to the playground.
Nie, jedziemy normalnie do restauracji, dawaj. No i my już w drodze. Właśnie dywagujemy z Junką, gdzie zjeść. Juny mówi, że nie chce w Merteis. To pojedziemy gdzie indziej. Ale ja potrzebuję tego typu miejsce, żeby łatwo, szybko przygotowali też nam na wynos, na jutro na lunch dla mnie do szkoły. Tak?
My place really boring.
Że co, co?
My place really
Okay, we're not going there. Dobrze zapakowane? No nieźle. To jedziemy do jakiejś innej knajpki. Powiedzieć, że wracamy niezadowoleni, to jest tak jakby nic nie powiedzieć. Wracam wściekły, wściekły wracam. Czekaliśmy 50 minut, ponad 50 minut. I nie doczekaliśmy się na jedzenie. Mimo że nikogo w knajpie nie było. Zaraz ci pomogę, kochani. Nikogo nie było w knajpie. To były jeszcze ze trzy osoby, ale one miały już jedzenie jakby. No i nie przywieźli tam jedzenia. A więc poprosiłem o rachunek. Bo nie mogłem dłużej czekać. Ja muszę jeszcze pojechać załatwić jedną w tej chwili sprawę. Spotkać się z jedną osobą tutaj. A później mam live'a dzisiaj. No nie było opcji, żeby czekać dłużej. No. Zresztą uważam, że w knajpie, która serwuje masowo jedzenie, czekanie ponad 50 minut na zamówienie przy pustym lokalu to jest zdecydowanie za długo. W związku z tym jestem wściekły, no bo wiadomo, Polak głodny to jest zły, a jestem głodny w cholerę, bo nie jadłem dzisiaj nic. Ani śniadania, ani lunchu, ani kolacji, <laughs> czyli nic nie jadłem, po prostu zero. Jestem wściekły. Poza tym nie mam jedzenia dla Juny na lunch jutro, no bo nie przynieśli, no bo nie zrobili. I no, miejsce oczywiście skreślam zupełnie z listy moich miejsc odwiedzanych.
Daddy, why?
No ale nie zmienia to faktu, że będę musiał teraz, nie wiem, muszę jakoś rozszerzyć czas, czasoprzestrzeń, bo muszę przygotować, no muszę kupić coś jeszcze w międzyczasie, żeby jutro zrobić jej lunch rano, gdzie będę musiał wstać wcześniej. A sam jestem głodny po prostu, to muszę coś zjeść, bo mnie szlag zaraz trafi. Dobra, no nieważne. A nie mogę odwołać żadnego ze spotkań, no bo nie, no bo to jest niepoważne, no co mam powiedzieć? No przepraszam, nie spotkam się z wami, bo mi jedzenia nie przynieśli w restauracji, no. Także, dobra, jadę na to spotkanie na razie. Dotarliśmy na miejsce do Wake Parku. Idziemy na to spotkanie, tak jak mówiłem, na chwileczkę. No nie mamy dużo czasu z racji na to, że nie mamy dużo czasu. <laughs> Po prostu tak nas goni to wszystko dzisiaj.
Daddy, can I play with the trampoline?
Tak, kochanie, możesz wejść na trampolinę, nie ma problemu.
Can I stay here?
Nie.
Why?
Because I'm going to meet with my friends now.
Can I play with
So you can play here or you can come with me and then you will come. But we have 10 minutes, Juny. 10 minutes. Okay, have fun, have fun. Okay, I will come back. Don't worry. No to come over there.
Wait.
Teraz już właściwie mam komplet. Można śmiało powiedzieć, że jestem bardzo nowoczesną postacią i wpisuję się doskonale w środowisko. No nie, chciałbym powiedzieć odwiedzające to miejsce, ale to nieprawda. To miejsce odwiedzają normalni, fajni ludzie. To znaczy wszyscy, no jakby wycofuję się z tego, co <laughs> powiedziałem zupełnie. Czekam na przyjazd znajomej, bo tutaj jest też. Będzie zasuwała na desce. Więc zaraz zobaczę, jakie pójdzie. I będziemy musieli z Juny zaraz wracać, tak jak mówiłem. No ale tą chwilkę tutaj jeszcze spędzimy. Zaraz zobaczymy. Będzie startowała.
Jak jej pójdzie. Jestem w gotowości, ale nie wiem, kiedy będzie leciała, dlatego muszę czekać. Przepraszam za dłużyznę, jak to mówią. Tak, Juny? No dobra. Czemu nie skaczesz? O, dobra, chyba będzie zaraz jechała. Poczekaj, poczekaj, Juny. Poczekaj, bo ciocia jedzie. Uwaga. Tym razem szybko skończyła, ale ostatnio zasunęła dookoła. Całość. I dopiero tutaj na ostatnim wyjściu. Ale to lepiej szybko niż później, bo trzymam.
Daddy, keep my clip.
Lepiej szybko, bo od razu może zaczynać znowuż.
Daddy, why is that?
Tym razem pocięła.
Fighting you?
Poszła jak strzała. Kompozycję przejściową pomiędzy jazdą na kolanach a pełnym staniem. Widzisz, jak ciocia płynie? Nieźle, co? Ale zasuwa.
Daddy, I see a white fish.
Ryby widziałaś? Nie wydaje mi się.
The white small like deer.
Tak? No skoro tak mówisz. Dobrze jej idzie. Pierwszy raz dzisiaj w życiu przyszła tutaj pływać na wake parku. No to muszę powiedzieć, że niezły wynik. Kolejny wiraż. O, to jest wynik. To jest wynik. Ale ciśnie, no nie wierzę. Następne okrążenie. Ale poszła.
Oh, she can move it away.
<laughs> Warto było przyjechać na ten przejazd. No, wyjątkowo udany. Trzeba przyznać, że znajomej poszło doskonale. A przypominam, że to pierwszy jej dzień dzisiaj tutaj. No my musimy niestety wracać. Nie mamy czasu na zabawę. Przyjechaliśmy się tylko przywitać. Co tam masz? Wyjmij to z buzi. Wyjmij jakieś, zbierasz kamienie i wkładasz się do buzi. No mądra ty jesteś.
Diamond.
Diamond, jaki diamond? Skąd masz ten diamond? Where you took it from?
I found it from the trampoline.
Throw it away. Take it out from your mouth. I'm Juny, to ma pełno bakterii, zarazków. Fuj! Nie wkładaj do buzi rzeczy takich. No dobrze, to my ruszamy w takim razie w stronę domu. Jeszcze tylko zahaczymy o jakieś miejsce, żebyśmy coś kupili do jedzenia, bo nie wytrzymam długo. To już typowy taki widok w tej chwili, tu w okolicy.
Making. Let's see what they're doing.
Zbierają ryż. On się suszy długo, teraz zbliża się wieczór, więc ryż jest zbierany z tych siatek, wkładany do worków i później przyjedzie jakaś platforma i zabierze go stąd.
Wow, I like the tailor so pretty.
Zobacz, jaki zachód słońca jest. To jeszcze nie zachód, ale ślicznie słoneczko wygląda.
Daddy, Look, what a pretty lotto.
No ładne lotosy, ale są tak w głębi, że nie da się ich zerwać stąd, wiesz? Z brzegu.
Dad, I like lotto.
Okay, I will take one for you.
Can you take one?
Jak pantoli boskie. Poczekaj, ale nie siadaj z motoru. Po prostu siedź. Proszę. Ja postaram się nie zabić. Proszę, kochanie. <laughs> Proszę, dzwonko. Też nie wkładaj do buzi. Chodź, dobra, lecimy dalej. Mamy mało czasu. Zobaczcie, jakie kolory. Jakie piękne pomarańczowe. Zaraz jeszcze zrobimy taki myk łukiem i będzie je znowuż widać. Ominiemy to szybciutko. Chwila jazdy. I uwaga. Podkóweczka. I wyjedziemy znowuż z widokiem na słoneczko. Widziałaś to słonko? Jakie piękne, Juny? No. I wyjeżdżamy. I zaraz będzie je widać znowuż. No nie. Musimy wjechać na górę. Drzewa nam zasłoniły. Trudno. To wjeżdżamy na górę najpierw. Tutaj widać, jak się pozbierali już z tym ryżem w te worki. Pan wiezie. A tam na tle palmy, a właściwie za palmą, zachodzące słońce. Ja zaraz przejdę jeszcze. Może będzie z boku trochę widać lepiej. Może, a może nie. Zaraz wyczajmy. O, widać. I znów je tam zjada coś. To jest zachód słońca. <laughs> Tam dzieciaki machają z tego traktora. O, piękny zachód, piękny. Krótka przebitka na księżyc. Nie wiem, czy go widać, ale jest tak jakby, no dzisiaj to już chyba na pewno w pełni. Tam znowu jest siwa, a tu jest ta czarna. Ja nie, jak już mówiłem wczoraj, nie ogarniam tematu tej czarnej tutaj. I po prostu <clears throat> postanowiłem nie zastanawiać się nad tym. Siwa udaje się na z góry upatrzoną pozycję. Czarna wprost przeciwnie, raczej lgnie tutaj. Dobrze, nie wchodzę w szczegóły. Czekamy na przyjazd Adama. Aha, przed chwileczką wyłączyli nam prąd. I nie mieliśmy prądu przez no, takie dobre 10 minut, co stawiał pod znakiem zapytania ewentualną naszą dzisiaj obecność na live, ale prąd przywrócili, więc mam nadzieję, że już będzie. Okidoki, prąd jest, Juny w kąpieli jest, Adama nie ma, dobrze jest, wszystko się zgadza. Jest ok, ja przygotuję teraz młodą do spania. No, na pewno nie pójdzie spać jeszcze oczywiście, bo to nie ta godzina dla niej. <clears throat> Chociaż mamy już po no 18:30, nie, to za wcześnie, dużo za wcześnie. Słucham, kochanie.
Co już? Nie miałeś szans się wykąpać. Gadasz bzdury, niemożliwe. Ja ci umyłem włosy. Pokaż mi, gdzie umyła się pod płaszkami. Brudna, brudna, brudna. Proszę się umyć. Umyj się i dopiero mnie wołaj. Zawsze to samo. Ja jej myję włosy 5 minut. Zdążę wyjść, nie mija minuta, ona już gotowa do wyjścia. Nie, nic z tego, kobieto. Kąpać się. Dobra, moi drodzy. Nie wiem, jak teraz ten tydzień będzie wyglądał. Jestem <clears throat> sam ciekaw, jak to wszystko się uda pogodzić i rozłożyć i jak to będzie wszystko wyglądało. No mam nadzieję, że dobrze, że uda się wszystko jednak pogodzić. Zaczynamy jutro wywiezieniem dziecka do przedszkola. Ja jutro nie mam khmerskiego, więc pojadę sobie tylko na siłownię i później najprawdopodobniej, no nie wiem, zobaczymy. Ja muszę zacząć załatwiać tam już rzeczy, niezależnie od tego, o której Adam wstanie, czyli internet, tam musimy zacząć już po prostu pewne rzeczy popychać do przodu. Mam nadzieję, że zresztą dzisiaj uda się z Adamem ustalić pewien drogowskaz działań. Dobrze by było. Ale to wszystko jutro. To jutro. Dzisiaj dzień był udany, bo Juny jest ze mną, bo spędziliśmy sporo czasu ze sobą, bo mam super pomalowane paznokcie, nie wiem, jak się tego pozbyć za bardzo w tej chwili przed jutrzejszą siłownią. <laughs> I no, dobrze, zaraz przyjdę. No, generalnie udana niedziela. Mam nadzieję, że u Państwa również niedziela była udana. Wielkie dzięki za obejrzenie odcinka. Zapraszam serdecznie na jutro 7 rana czasu polskiego na kolejny. A dzisiaj, no, wspaniałego dnia. Wspaniałej niedzieli, to była wczoraj, wspaniałego poniedziałku. No, jaki poniedziałek, taki cały tydzień podobno. Mam nadzieję, że dla nas i dla Was będzie on fantastyczny. Trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć, hej.